Zimowe ujęcie, las, błękit nieba i padający śnieg. Mężczyzna idący w aptece, nagle dostaje ataku padaczki.
Padaczka to choroba, która może objawiać się napadami drgawkowymi,
Ujęcie mężczyzny z zamkniętymi oczami, odbicie lustrzane.
nagłą utratą świadomości
Kobieta chowająca twarz w dłoniach, w tle przyroda.
albo krótkimi zaburzeniami koncentracji.
Zbliżenie na dane medyczne.
Choć jest jedną z najczęstszych chorób układu nerwowego,
Zbliżenie na smutnego, zamyślonego mężczyznę, obok kobieta.
wciąż bywa niezrozumiana i stygmatyzowana.
Osoba leżąca na dywanie. Mężczyzna w trakcie ataku padaczkowego.
Osoby chore na padaczkę zbyt często mierzą się nie tylko z chorobą,
Ujęcie kobiety z lękiem w oczach.
ale też z lękiem i stereotypami.
Placówka medyczna, lekarz i pacjenci. W tle inna medyczka.
W ochronie zdrowia liczy się jednak jedno –
Zbliżenie na twarz mężczyzny.
człowiek i jego realne potrzeby medyczne.
Ujęcie pacjenta w placówce medycznej. Ujęcie lekarza w trakcie tłumaczenia pacjentowi.
Każdy pacjent ma prawo do równego, bezpiecznego i godnego leczenia.
Zbliżenie na tors kobiety badanej stetoskopem.
Bez uprzedzeń, bez ocen.
Kobieta pomagająca mężczyźnie z atakiem padaczki w aptece.
czternastego lutego, w Dniu Chorych na Padaczkę, przypominamy.
Ciemne sylwetki ludzi idących o zachodzie słońca. Różni ludzie składający razem ręce.
Różnimy się, ale w zdrowiu jesteśmy równi.
Kampania Różni, ale równi w zdrowiu. Realizowana jest w ramach projektu Działania antydyskryminacyjne w placówkach ochrony zdrowia w ramach Priorytetu siedem Fundusze Europejskie dla Zatrudnienia i Integracji w Łódzkiem. Działania, Integracja i społeczeństwo obywatelskie.